Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac Rebirth, gramy dzisiaj Judasem, Duelistem na starcie. Dosyć fajny przedmiot, już widzę, że znalazł coś. Kamień z X-em, ojoj, ale ten kamień jest ukryty jak 150. Ale tylko przydałaby nam się, jakby nie patrzeć, bomba. Mamy Algiz. Algiz najpotężniejsza rzecz na świecie. O, i kolejny znalazł ten przejście. Dobra, tylko żebym się nie wywalił teraz. Aj, beznadziejnie gram. Nie wiem dlaczego tak w zasadzie. Może dlatego, że jest gorąco. On znalazł dwie rzeczy naraz w tym pokoju. Ty potężny wojowniku! Tylko że nie mam żadnej bomby. Trzy bomby mi są potrzebne już. A niestety. O, i dostałem klucz. Dlaczego? Dlaczego? Mam Algiz, trzeba pamiętać o tym Algizie, bo ostatni odcinek jest totalnie tragiczny. Jak straciłem Forgottena na gridzie. Pod koniec grida straciłem grida. To było straszne. O nie, muchy. Ojcz. Prawie obrywałem. Jest dobrze. Sprytnie to wymijam. Co do jednego bomba. Przynajmniej jedna, no. Dobra, mam dużo coinów, więc w sklepie. Sklep jest naszym ostatnim ratunkiem. Jakby był przedmiot z bombą. Jest Humble Bundle. Serio? Poważnie? Tyle rzeczy mogłem dostać, a dostałem pieniądze i klucz. Straszna tragedia, nie, niestety. Dobra, muchy są akurat easy. 5 damage'a, o już szóstą rzecz i mam jedną bombę. To teraz tak, z rzeczy, które mogłem wybuchnąć, to tu był kamień. Kamień z czymś tutaj był, ja bym sobie go wybuchł. Mamy przejście, na te przejście liczyłem w zasadzie, bo to może być sklep, o ja cię kręcę. A w tym sklepie często mają... Oj, prawie przeszedłem. Potężne rzeczy, no diplopie bym kupił. A nic stąd nie kupię, ale mam za to dwie bomby dodatkowe, co jest bardzo dobre. Kurczę, jumper cable, o nie, Red Candle może nie jest dobre i kompost, ale diplopia, oj, jak ja kupiłbym diplopię i miałbym te rzeczy wszystkie za darmo. Ale no niestety, niestety, nie tak łatwo. I teraz tak, gdzie mogę coś dostać fajnego? Mam dwie bomby, więc trzeba je dobrze wykorzystać. Wykorzystałbym jedną na skrzynię, to jest na pewno, skrzynia może być dobrym pomysłem. O Jezus, była najlepszym pomysłem świata. Teraz pytanie, czy mi bomb starczy? Powinno przynajmniej. Nie. Idziemy stąd. I teraz tak, był kamień z X-em u góry, był kamień z X-em na dole, tu jest secret room 1 z iluś i tu był kamień z X-em. W ogóle tego X-a nie widać, naprawdę. Wow, dwa razy trzeba zniszczyć. Small Rock. Teraz tak się kryje Small Rock? W kamieniu? Ciekawe, w ogóle <laughs> ja tak często mówiłem, że Small Rocka nie dostajemy na odcinkach, a to proszę, taka niespodzianeczka, bym powiedział, o Jezus, infamy. Nie no, ja muszę to wziąć, nie ma innej opcji. Wybuchnę sobie przejście. I właśnie w ten sposób straciłem wszystkie możliwe moje bomby, została mi tylko jedna i dwa kamienie z X-em. Dwa bądź jeden. Tu, nie, tu był Secret Room. Mógłbym zużyć bombę na przejście do Curse Roomu, ale tego nie będę robić. Idziemy po kamień z X-em. Te kamienie z X-em znam na pamięć. I mamy bombę. Dobra, czyli idziemy jeszcze po przejście do Curse Roomu. Zobaczymy, co będziemy mieli w Curse Roomie. Proszę, żeby to było coś szczęśliwego, coś potężnego. Chociaż no, po tym jak dostałem już Small Rocka i dostałem Infamy, to raczej ten run szczęśliwszy być nie może. Guppy's Paw. Wezmę. Ała, to nie są moje pająki. Ja byłem pewny, że to moje. Dobra, trudno. Czemu ja wziąłem znowu Guppy's Paw? Chciałem książkę. Książka może być ciekawsza. Mamy jedną z części Guppy'ego, więc teraz potrzebujemy Dead Cata, czyli Devil Deal. Na tym odcinku Devil Deal, a przy okazji idziemy na Angel Roomy, bo tego nam w zasadzie brakuje bardzo. Witaj, Gemini. O nie, to jeszcze wkurzony Gemini. Chociaż z damage'em 10 nie powinno być ciężko. Mam dwa życia, więc no, może być ciekawie. I chyba w ogóle pierwszy raz walczę z wersją strzelającą naprowadzającymi pociskami. Aż dziwne troszeczkę, bym nawet rzekł. Ale dosyć łatwy bossik. Chyba jeden z łatwiejszych. Mamy 5 minut na jednym piętrze. Bombs, Bottles. Idziemy na dół. Ja cię kręcę, tak pokój obrobić. Gdybym miał jeszcze jedną monetę, gdybym jej nie wydał, przez przypadek do automatu nie wrzucił, to bym miał w ogóle ten, jeszcze Humble Bundle. To jest run życia. Widzę ten kamień z X-em. To nie musisz mi pokazywać każdego kamienia z X-em. Niektóre widzę. O Jezus, jak ten run może być szczęśliwy.
Jak on może być dobry? No i więcej mi nic nie pokazuje. Oh crap. Oh crap! Wezmę, chociaż nie lubię, ale wezmę. Bo jak będziemy mieli przemianę w kupę, to o, właśnie dlatego nie lubię. Jak będziemy mieli przemianę w kupę, to może być ciekawe, bo nigdy nie miałem chyba przemiany w kupę jako takiej. I oprócz na challenge'u, ale challenge się nie liczy. O nie wierzę, co tu się odwala w ogóle? Co to za run? Ja nie wiem, raz dostaję totalnie gówniane runy, a raz dostaję to. Nie ma innej opcji, po prostu trzeba wygrać teraz, abym sobie wszedł do sklepu. Mógłbym wejść za darmo, gdybym miał bombę. Oj, Infamy. Infamy mnie dwa razy ocaliło od pocisku. No i bombka. O, to było fajne. Potrzebuję... Nie, Curse Room miałem. Tu, czy ty widzisz jakiś kamień ciekawszy? On leci chyba gdzieś. Nie, on skanuje, dobra. Myślałem, że coś znalazł ciekawszego. To takie niespodzianka. O, ten akurat musiał mnie trafić już. Bombka, przepraszam. Wymskło mi się. <laughs> Mięsko, wszyscy na strzała i super secret room, walka z bossem. Ja bym poszedł do sklepu. Sklep może być ciekawą opcją tutaj. Więc jak najszybciej sobie tam podlecimy, podlecimy. 20 coinów i mam nic ciekawego. Kumka jest beznadziejna. To sobie mogę kupić, to jest The Lovers. Słaba karta, ale jest ciekawsza. Idziemy do bossa. Damage 7 na normalnie. Prędkość nam się spowolniła, ale latamy, to już jest wybaczalne. Mógłbym wejść do Curse Roomu, to jest tylko pół tego, pół soul hearta stracone. Zapomniałem, że latam. Nie, ja latanie dopiero teraz dostałem. Ja nie byłem przy Curse Roomie, kiedy latałem. Tak było, no niestety. No nie, on z dziury wychodził i nie oberwał bombą. Bez sensu. O, teraz oberwał. Przyjacielu, nie teleportuj się. Haha, wygrałem. Mr. Doldy, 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 Doldy. I dostaję Deadcat. Nóż, nóż. Są trzy najpotężniejsze przedmioty, znaczy jeden z najpotężniejszych. Nóż matki. I tutaj mamy w ogóle to za darmo, więc mogę wziąć tak. Mogę wziąć tak i jestem na zero. Nie, nawet na plusie jestem pół serca. Dobra, podoba mi się. Nóż matki, oj. To już jest potęga sama w sobie. Nie wiem, czy chcę iść do tego Curse Roomu, ale patrząc na to, co dostałem w poprzednim Curse Roomie, czyli co ja dostałem? Nie, tam były dwie skrzynki i <gasps> dostałem Guppy's Paw ze skrzynki. To była potężna skrzynia jednak. Dobra, ognisk się pozbądźmy. 5 coinów. O, przyjacielu, stąd możemy się teleportować dwoma kartami, ale chyba nadal bym zatrzymał sobie Algiz. Algiz może być ciekawszą runą niż karta teleport do Secret Roomów, teleport do The Fool. Jezu, The Fool to jest głupiec, a on teleportuje do podstawowego pokoju. W ogóle już jest... Ja jak to nagrywam, jest 2:30. W zasadzie 2:40, ale muszę to nagrać, wiem, że muszę to nagrać dzisiaj. Dlatego mogę mówić troszeczkę ciszej, żeby nie obudzić ludzi mieszkających ze mną, bo jednak 2:40 to jest noc i ludzie chcieliby spać. Dlatego może być problem malutki z dźwiękiem. Mam nadzieję, że nie za duży. Full health, ok. Balls of Steel, zarąbiście. I bo muszę po prostu jutro zrobić formata komputera, a nie jestem w stanie go zrobić zbyt szybko, na 18 muszę już zacząć live'a, więc no jakby nie patrzeć, czas mnie goni, dlatego stwierdziłem, że muszę nagrać odcineczek. W ogóle ostatnio rozkminiłem bardzo ciekawy pomysł na kanał na YouTubie. Jeżeli go zrealizuję, to prawdopodobnie przekażę jakieś większe informacje, bo to może być dosyć ciekawy kanał na YouTube. I to będzie chyba dobry moment, żeby połączyć już dwie moje społeczności, które, ja się przyznam, one nie są obie duże, tak? Tutaj mamy kilka osób, tam mamy kilkaset osób. Kilkaset to jest dobre sformułowanie, więc fajnie, jakbyśmy je połączyli, bo to jest zarąbisty zamysł. Mniej więcej zamysł od filmów byłby taki, że na każdy odcinek Zapraszałbym sobie na spokojnie jakiegoś tam widza, czy z tego, czy z tamtego kanału i robiłbym odcinki na zasadzie nie kontrowersja. Kontrowersja chociaż fajna opcja, to nie chodzi o kontrowersję, a o rywalizację. Że wiecie, na przykład jeden z moich widzów, gramy sobie razem w, nie wiem, w Minecrafta i rywalizujemy, kto szybciej zrobi coś tam, albo kto szybciej coś tam zrobi. Czy gramy, nie wiem, w Terrarię i robimy, kto dłużej przeżyje. No, dużo jest możliwości w każdej grze do zrobienia, jeżeli chodzi o rywalizację i to mógłby być naprawdę, naprawdę dobry pomysł. Szczególnie, że gier jest multum. Ludzie specjalizują się w różnych grach, najróżniejszych, a takie odcinki mogłyby naprawdę urozmaicić poniekąd YouTube, który ostatnio, z tego co zauważyłem, albo utyka w tych samych miejscach, albo jest wszystko zżynane z Ameryki, ewentualnie jest na zasadzie po prostu dram, co jest moim zdaniem strasznie nudne. No okej, jedna, dwie dramy są fajne, trzecia drama już jest przesadna, a czwarta, no oglądać ciągle jakieś dramy na YouTubie jest tragiczne. A taki kanał mógłby być naprawdę czymś innym, czymś nowym, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli jest już jakiś taki kanał na polskim Twitchu, YouTubie, Twitchu, Jezu, pracę mi się mylą. Jeżeli już jest taki kanał na polskim czy zagranicznym YouTubie, no to okej, no nie wiedziałem, nie przeglądam amerykańskiego tam YouTube'a. Polskiego też nie znam od podstaw. Ciekawe, jak to będzie działać. A, po prostu to będzie wybuchające, okej. Ej, fajny run mi się podoba, podoba mi się ten run. Więc jeżeli od kogoś bym, no nie mogę zgapić, no po prostu ewentualnie co najwyżej wpadliśmy na ten sam pomysł. Ale jeżeli to czyjś był pomysł, też ktoś na taki wpadł i nawet to zrealizował, czy coś w tym stylu, to najwyżej będziemy mogli wspólnie zrobić parę odcinków. Czemu by nie? To też by mogło być ciekawe. Sulfur. Chyba wolę Book of Belial. Book of Belial jest ciekawszy. Póki co przynajmniej. Dobra, mamy w ogóle. Ja nie wiem, czy ja nie muszę iść na nim boss rusha. A nie, ja mam boss rusha. Dobra, ja bym hasza bym zrobił na nim, to by było fajne. Health up. Speed down and... Nic. Dobrze, dobrze, dobrze. Szczególnie, że wiecie, że bardzo duża interakcja byłaby też z wami, z moimi widzami, żebyśmy mogli faktycznie sobie pograć wspólnie w każdą dosłownie grę i się świetnie na tym bawić. Czy to by było na przykład, nie wiem, grupki 5 na 5, bo nie wiem, jakąś rywalizację w CS-ie, czy w League of Legends, czy na przykład to by była grupka ileś tam osób, żeby rywalizować jeszcze w jakiejś innej grze. No to mogłoby być tak dobre, że to jest szok. Jaram się tym pomysłem, tylko ja bym musiał mieć najpierw na to czas i przynajmniej kilka osób startowych, jakby nie patrzeć, które by chciały wziąć w czym udział, bo nie każdy widz chciałby być youtuberem oczywiście. A największe zasługi tak naprawdę bym otrzymywał ja, bo jakby nie patrzeć, na mnie by spoczywało nagrywanie, obrabianie, wymyślanie jakiegośkolwiek scenariusza na odcinek. No i pewnie, jeżeli taki kanał by już się kiedyś rozwinął i zaczął zarabiać, to pewnie i też ja bym zarabiał. Jeżeli by do czegoś takiego doszło, to myślę sobie, że fajnym też by było pomysłem, że jakby faktycznie to zaczęło działać, zaczęłoby zarabiać, zaczęłoby sobie istnieć na YouTubie i ludzie by do tego dołączali, do tego pomysłu, nie tyle co nawet widzowie, ale też YouTuberzy, to pewnie nie miałbym totalnie problemu, żeby, nie wiem, dzielić się zyskami z danego odcinka, czy coś w tym stylu. Przy okazji każda z osób mogłaby jakoś tam też zarobić. Nie zależy mi. Nie wymyśliłem tego pomysłu tylko po to, żeby zarobić, tylko bo to jest naprawdę dobry pomysł. I już jak rozmawiałem tam gdzieś z moją moderacją z Twitcha, to oni stwierdzili, znaczy przynajmniej kilku, że ej, to może być naprawdę dobre. Tylko że najgorsze jest właśnie przygotowanie tego wszystkiego i trzeba mieć na to czas. A szkoda. Znaczy, szkoda, że tego czasu nie mam aż tak dużo. O, może w tą stronę. Chciałbym mieć bardzo dużo czasu, ale nie na wszystko jest czas. Wiem, że wiele projektów na YouTubie, polskim, zagranicznym czy jakimkolwiek, to po prostu bardzo szybko upadały gdzieś tam. Nawet przez wielkich twórców, bo po prostu gdzieś czas ludziom się kończy.
Co robi 9 V dokładnie? Nie pamiętam, kiedyś się dowiem. Wiecie, no, nawet wielcy youtuberzy gdzieś tam źle obliczają czas, gdzieś tam, nie wiem, zaczynają się zatracać w tym, co robią i gdzieś przepada projekt. No tak się zdarza. Wiele projektów upadło, czy zostało skończone, bo gdzieś tam formuła się wypaliła, się skończyła, gdzieś tam się znudziła ludziom, no i tyle, no. Mam nadzieję, że to by bardzo długo działało. Bo naprawdę projekt pierwsza klasa, nawet bym powiedział. O, ale bym się cieszył, jakby to wypaliło. Ja cię kręcę. Nawet mam już kilka takich pomysłów ciekawszych na odcinki, gdzieś tam właśnie na przykład Isaac, że kto zrobi lepszy ten i dwie perspektywy. Oj, to też by było dobre, że dwie perspektywy Isaaca i kto zrobi więcej punktów w danym runie na tym samym kodzie, czy nie wiem. Wspólne granie, tak jak to akurat zaczerpnięte gdzieś tam od Rywka z Mangetsu, co nagrywali, że tam odcinek bez rozmawiania ze sobą. To by też było zarąbiste. Ja cię kręcę. Że nie możemy się słyszeć, no to by było ciekawe. Dead Piper chyba? Piper ciekawszy. Czy jakiekolwiek inne wymyślone challenge. Wow, to by było naprawdę dobre. Tylko właśnie chodzi o ten czas, realizację tego pomysłu. To też jest bardzo ważne. Oj, ten, jak to się nazywał ten przedmiot? ipecac, ipecac potężny. Witaj, przyjacielu. Patrzcie, co tu się w ogóle dzieje, ja tam siadam sekundę, co mi daje ten przedmiot? 20% szans na podpalenie, oho. A jeszcze podczas, kiedy się napiłem, się oblałem. Oj, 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 nie chcę Curse of the Tower. Najgorsza klątwa świata. Patrząc na to, że na razie nie mieliśmy chyba żadnej klątwy, więc nie chciałbym kusić losu i dodawać jakąkolwiek. Czy to była głupota? Mam 8 kluczy. Życia nie za dużo, ale mam nadzieję, że wypadnie gdzieś jeszcze Dead Cat po drodze. Patrząc na to, że mam 14 minut, a to jest Necropolis 1. To jest, no, to jest, no. No, a ty się otworzysz? Kiedyś, o się, normalnie nie dość, że w grze to jeszcze na żywo się obsrałem jak nie wiem, jak zwierzę. O, Balls of Steel. Dosyć często wypada tabletka Balls of Steel. Nawet fajnie. Treasure Roomik mieliśmy, Curse Roomik mieliśmy, to chyba tylko boss nam pozostaje. O, tak było, nie zmyślam. Oj, skrzynka, skrzynka, kluczyk, bomba. Dobra, musiałem się wybuchnąć, ale żeby szybciej ich powybijać, żeby się nie teleportowali, już nienawidzę, jak oni się teleportują. Dwa razy tabletkę Balls of Steel. Oj, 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 oj. Dobrze, panie Judasie, pan ma szczęście. A czemu ja mam szczęście 3? Co mi dało szczęście? Albo pytanie jest jakie, co ja komu zrobiłem, że dał mi szczęście? Oj, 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 auć, obrwałem. O, Secret Roomik i full health, no, full health mógłby być dobry. Szybki wybuchek. Bum, kluczyk bombki. Choinkowe, hehe. Dobra, witaj, Loki Sławie. Użyjmy sobie książki, która nic nie zmieni. Tak na strzała z gościu. Mom's... Co jest? To jest... Nie pamiętam, jak ten przedmiot się nazywa. Mom's coin, coś tam. Something's wrong? Eksperyment? Nie, nic to nie chcę. Goat hit. A, wezmę. 3 soul hearty i tak nic nie zmienia. Mom's coin purse? Mom's coin purse chyba? Coś takiego, tak mi się wydaje przynajmniej. Najwyżej się pomyliłem i mnie poprawicie gdzieś tam. W komentarzach, o, dużo pieniądzów. To mi się podoba. O, jeszcze jakiś tutaj Eternal Hearcik. Faded Polaroid. Nie potrzebuję, wydaje mi się. Nie trafiłem w niego, serio. Dobra, ten nóż nie dość, że wybucha, to jeszcze wracając bije. Nie ma potężniejszych rzeczy niż mój nóż matki, nóż matki. Czy czegoś tam. Dacie mi coś ciekawego, czy niezbyt? Powinni mi dać. Dali mi 4 coiny, to nie jest ciekawe w ogóle. Teraz tak, potrzebujemy na tym piętrze, jedyną rzeczą, którą już nam zostało do potrzebowania, tak naprawdę jest zdobycie sklepu, ewentualnie Ewentualnie, nie, no nawet 100% bym powiedział, rzekłbym 100% szansy na Treasure Roomik. To są Dunk Deathsy dwójka, więc fajnie jakby było, jakbyśmy nie zginęli. Dostałem się do klubu książki swej. O Jezus, nie dostać się do klubu książki, którą się samemu napisało, to było okropne. Tutaj wrócimy. To jest notki. Breaks rocks and damage enemies on swing. Nie, ja bym sobie wziął Luck Upa, to jest fajna tabletka. Pieniądze bym sobie wpłacił, ale to nic nam nie da, więc pójdziemy sobie do Super Secret Roomu, o którym jest oczywiście standardowo kolejna maszyna. Mam w ogóle dwa noże, bo mamy przemianę w matule. Aż musiałem się napić normalnie. Teraz tak, szybki treasure roomik, pokonanie mapki w sekundę i szybko wygranko tak zwane. Przynajmniej mam taką nadzieję. Czy my idziemy tak, dojedziemy do treasure roomu, daj mi coś ciekawego. Czekajcie, sobie przestrzelę. Mam 4 szczęścia, no musisz mi coś dać, no. I nie daj mi nic od matki, bo już nie potrzebuję. Dałeś mi klucz. Daj mi jeszcze jedną rzecz. Proszę ja ciebie. HP up. Uuu, to jest dobre akurat, to jest bardzo dobre. Golden Razor. Byłby ciekawy, gdybym miał więcej coinów. Ale mogę wziąć w zasadzie. Plus 5 coinów dodatkowo. Boss Challenge Room niestety nie. Ja byłem w sklepie. Ej, ja byłem w sklepie, tam nic nie było. To był ostatni sklep, więc chyba Golden Razor mógłby być ciekawy. Tak mi się tylko wydaje. No tylko wydaje mi się niestety. No to jest The High Priestess, mamy z tamtej strony, tam widziałem już, ale tutaj mieliśmy skrzyneczkę. Ej! Gościu! Wybuchnij. Szybki curse room. No raczej nie zdążę matki pokonać do 20 minut. A chciałbym chociaż zobaczyć co ciekawego. Serio? Nie znam tych tabletek? 48 godzin. Paralysis. Mhm, bardzo przydatna tabletka. A bardzo bym chciał zobaczyć, co mieliśmy w Boss Rushu. Na Boss Rushu. Bo mamy jeszcze, no nie wiem, no pół minuty nam zostało dosłownie. A to jest bardzo mało. Oberwałem jeszcze wybuchem. Dobra, lecimy. 40 sekund. Wybuchnąłem znowuż. Cyk, na dół. Do góry jednak. Jednak do góry, sialalala. Zacząłem speedrunować niepotrzebnie. Nie jest mi to potrzebne, a się mogę wywalić w głupi sposób. Patrząc na to, że później i tak mamy jeszcze dużo pokoi. Jeżeli udałoby mi się pokonać matkę jakimś cudem w 10 sekund bądź mniej, to jak najbardziej mogłybyśmy zobaczyć przynajmniej, co tam ciekawego się dzieje, co tam się ciekawego kryje na tym boss rushu. Ale akurat w 20 minucie weszliśmy na matulę. O, ja nam dwa strzały pokonałem. Ja muszę iść na katedrę, czyli Polaroida. Nie zepsuć tego. Sacrifice Dagger, trzeci nóż. Zresztą czemu nie? No i trzy noże mam! <laughs> Jestem bogaty w noże. A dobre noże drogie są, ogółem. Jeżeli, wiecie, jestem kucharzem z zawodu, to taki dobry nóż, to jednak, no, troszeczkę się cenią. Cenią się troszeczkę. Co on tak ostatnio szybko sra? Ja nie wiem, miało być co pół minuty, a to tam jest częściej. Dobra, tutaj chcemy tylko bossa. Więc pójdźmy sobie spokojnie na bossa. Nie musimy się denerwować, panowie, nie denerwujmy się! A, nie, nie go nie, nie go nie, no nie mogę was tam blisko bić, panowie! Dobra, jednak mogę was... Ojejku, dobra, nie chciałem. Takie diglety biegające. Jeszcze krzyczą. Ule, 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 ule. Ule, ule. O, i wszystko. A ja mam czubiego, dlatego mi tak daje dużo pół serc. Nie, nie strzelaj, spokojnie, możemy się dogadać jak przyjaciele. Dziwne, że mnie nie trafił. 48 godzin czy Algis? No jasne, że Algis. Algis może być potężny.
Coś widzisz, moja muszko? Owocówko? Niestety nic. Leć, leć! Dobra, zdążyłem. Tam nawet nie idę, nie chce mi się bić tych challenge roomów. Challenge roomy są fajne czasami, tylko... Uuu, najgorszy przeciwnik świata. O, stanęli obok siebie, to i skrzynki nie otwieramy. Tej skrzynki nawet nie lubimy. Siupapi munianiu! Siupapi munianiu! Wow. O, Infamie mnie uratowało troszeczkę. Lewo? Możliwe nawet. Gdzieś mucha mi znikła, więc chyba coś znalazła tutaj. Ha! Łatwo. Uuu, bomba! Same bomby, ja nie wiem. Dobra, coś widzisz tutaj. Czy nie? Nie, on by speedrunował do tego kamienia, on nic tutaj nie znalazł. Chyba że z prawej strony, no ale nie wiem, nie mam pojęcia. Temperance beznadziejnie. Shot speed down! <laughs> Ha! Chyba zgłupiałeś, gościu, że ja wezmę shot speed downa. Co mamy? Coiny. Szkoda, że będąc w The Chestie na przykład nie możemy wydać tych coinów. Health down nie jest fajne w ogóle. Kto by chciał wziąć tabletkę health down? Przepraszam, nie chciałem was tak szybko zabić. O, Tears Turn 90 degrees. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Podziękuję tym razem. Guppy's Collar! Drugi przedmiot Guppy'ego, jeszcze jeden i mamy kurczę przemianę. To jest zarąbista informacja. Wow. Chodź tu, chodź tu, Diglecie. O! Dobra, przepraszam. O, Secret Roomik, nawet super bym powiedział. Super Secret Roomik. Oczywiście w nim są pieniądze. To jest po prostu... C'est magnifique, c'est magnifique. Ej, ja mam 100% szansy na Devil Deal, więc ja, kurczę, jest 100% szansy, że będę miał przemianę w Guppy'ego. Znaczy, przemianę w Guppy'ego, no może mi dać tylko muchy. Bo latanie mam. Zabijam szybko. Fajne damage mam nawet. Auć, spadł po mnie. Ha! Lamusik, lamusik. HP up. Serio, jakieś spooky. Niestety. A szkoda. Mogłoby to być ciekawe, jakbym był w Gupim jeszcze. No, przemianę w Guppy'ego nie dostanę, jestem 100% pewny. Ta gra jest zbyt... Gdzieś mi mucha znikła i to bardzo szybko, więc raczej tym razem coś znalazła, albo znowuż mi się wydaje. Moglibyście stanąć tak wszyscy w jednym miejscu, proszę. Dobra, pozabijam was wlatując po prostu. Wszyscy zginęli. Ja wolę chyba paperclipa. I co, on leci gdzieś? Nie. Lecisz gdzieś? Nie, on się zatrzyma tam. Przecież po prostu bardzo powoli lata. Niestety. Uuu, się przestraszyłem tego, co we mnie prawie wleciało. Nie trafiłem! Ale tragedia. O, secret roomik. To się ceni. Dzień dobry, panie odklucznikowy. Klucznikowy mógłbym... Nie, on daje tylko skrzynki z tego, co kojarzę. Bo na przykład bombowy daje efekty na bomby. Zawsze tylko efekty na bomby. A klucznikowy daje tylko skrzynki, no i z tych skrzynek może wszystko wypaść, dosłownie. Może to być przedmiot normalnie, może to być zwykła znajdźka, może to być bomba, wszystko. No po prostu, no wszystko, no nie ma innej opcji jak wszystko. Dobra, tam się wybuchli, tutaj przeżyłeś, a tu sobie wybuchłeś. Widzisz, nie trzeba było ze mną zadzierać, ja jestem szybko ręki. Szybko nożny. Nie, szybko nożny brzmi, jakbym nogą to uderzał. O, kamień z X-em, który sam sobie wybuchł. Ja jestem szybko nożownikowy. Oj, tak, to już jak najbardziej. Oj, zapomniałem. Zapominam, że wybucham co chwilę. <gasps> Leczenie po wybuchu. Jakie to by było potężne. Ja ci kręcę. To by było tak mocne, że szok. Witaj, It Lives. Oj, wiedziałem, że tak będzie, no ale nie mogę niestety w żaden sposób uderzyć inaczej. W ogóle czemu ja nie użyłem tego? Żegnaj! Nie oberwij, nie oberwij. O, ja ci kręcę, się przestraszyłem. Ja bym zrobił tego hasza. O Jezus, Guppy's Head. Jeszcze Lil Delirium. Dobra, biorę Guppy's Heada, no bo to jest przemiana właśnie w naszego tego. I idę, idę. Nie mam nic innego do stracenia, jak zrobię hasza, to przynajmniej jakieś osiągnięcie więcej zrobimy.
Chociaż teraz tylko serce zrobimy, jak przegram. To też jest głupie. Ale nigdy się nie czułem lepiej na siłach. O, skullbag. Dwa active itemy. Justice. Uuu, witaj, przyjacielu. Ja cię wezmę. I mamy The Moon. Nie wiem, czy The Moon jest w stanie coś mi zrobić. Technology. Jak działa technology jeszcze? Właśnie przegrałem. Jest dobrze, póki nie strzela. Ej, przecież on wszystko widzi. Czemu ten? Ej, naprawdę jest. Póki nie strzelę, to będę żył. Jak strzelę, to zdycham. Wolę to chyba. Nie, tragedia. Żałosne. Pokémon Go. Wezmę sobie, tak nie mam nic innego do zrobienia. Wezmę sobie bombę, klucz jakiś. Mam Algis. Może jakbym miał większego shot speed upa, to bym coś zrobił, ale przegrałem. Wow. Chyba że będę na przykład się ruszał ciągle, to może nie trafić mnie to. Jest taka opcja. Nie, trafi mnie. I tak, i tak, tak czy inaczej. Zdechłem. Wow. Technology plus nóż plus. Po co ty mi dajesz szans? Mogę się stanąć koło niego, ale nie wiem, czy to coś zmieni w tym przypadku. Ale beznadziejnie! Bym musiał dostać promniaka, szansa na to jest 1 na miliona. Ale nawet jeżeli ja pokonam tego hasza jakimś cudem, to nie ma opcji, żebym ja przeżył. Nie ma opcji po prostu, on od razu wybucha, bez sensu. No cóż, bo mi ale się skończyło, widzimy się w następnym odcinku, no i trzym się!
Tun, tyryryn, tun, tun, tyryryn, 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 tun, tun, tyryryn, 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 tyryryn.